Orędzie z 25 września 2024 roku. Drogie dzieci, z miłości do was Bóg posłał mnie do was, aby was kochać i zachęcać do modlitwy i nawrócenia, dla pokoju w was, w waszych rodzinach i na całym świecie. Dzieci, nie zapominajcie, że prawdziwy pokój pochodzi tylko z modlitwy od Boga, który jest waszym pokojem. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.
Z miłości do was Bóg mnie posłał. Te słowa nie są zwyczajne. Niosą w sobie cichą siłę, głęboką pociechę i wieczną prawdę. To nie było przypadkiem. Ani z obowiązku, ani z konieczności. To było z miłości. Z miłości do ciebie, do ciebie, z twoją historią, z twoimi ranami i radościami, z twoimi upadkami i nowymi początkami, z twoimi pytaniami, lękami i wiarą. Bóg spojrzał na ludzkość, spojrzał na twoje serce i postanowił posłać Maryję. Nie jako odległą postać, ale jako żywą matkę. Obecną, bliską. Bóg posłał mnie między was. Ta obecność jest prawdziwa. Dyskretna, ale potężna. Cicha, ale przemieniająca. Niewidzialna dla oczu ciała, lecz wyczuwalna dla oczu duszy. Maryja idzie z nami. Jest między nami. Mówi. Prowadzi. Modli się. Ale dlaczego Bóg ją posyła? Aby was kochać i zachęcać do modlitwy i nawrócenia, dla pokoju w was, w waszych rodzinach i na całym świecie. Oto sedno orędzia. Oto wezwanie. Przychodzi, by kochać i by uczyć. Miłość i misja. Czułość i prawda. Gościnność i wezwanie. Najpierw kocha. Bo tylko ten, kto kocha, potrafi upomnieć bez ranienia. Tylko ten, kto kocha, potrafi wołać bez osądzania. Tylko ten, kto kocha, potrafi cierpliwie czekać. Maryja nie przychodzi nas oskarżać. Przychodzi nas przytulić. Zna nas dobrze. Zna nasze upadki, nasze słabości, nasze ograniczenia. A jednak, a może właśnie dlatego, kocha nas. Miłością matki. Miłością, która nie rezygnuje. Miłością, która ratuje. Ale ta miłość nie jest bierna. Nie jest obojętna. Nie jest pobłażliwa. Dlatego zachęca nas do modlitwy, do nawrócenia. Dwa filary.
Dwie kolumny. Dwie drogi powrotu do Boga. Modlitwa. Ile razy już prosiła, módlcie się, módlcie się, módlcie się. Ale dziś prosi z czułością. Z miłości do was. Modlitwa nie jest przymusem. Jest darem miłości. Miejscem spotkania. Kiedy się modlimy, otwieramy drzwi duszy. I pozwalamy Bogu wejść. Modlimy się, aby słuchać. Modlimy się, aby ufać. Modlimy się, aby trwać. Maryja zachęca nas do modlitwy, bo wie, że świat nas rozprasza, że troski odbierają nam pokój, że lęki nas paraliżują. Wie, że tylko w prawdziwej modlitwie znajdziemy siłę, by iść dalej. Tylko na modlitwie zrozumiemy sens. Tylko tam zostaniemy uzdrowieni w głębi serca. Nawrócenie. To drugie wezwanie. Tak potrzebne. Tak pilne. Tak często zaniedbywane. Nawrócić się to zmienić kierunek. To wyjść z ciemności i wejść w światło. To porzucić próżność i przyjąć prawdę. To zerwać z kłamstwem i wrócić w ramiona Ojca. Nawrócenie to nie tylko porzucenie grzechu. To powrót do pierwszej miłości. To znów powiedzieć: Panie, oto jestem. Maryja wzywa do nawrócenia z delikatnością. Nie krzyczy. Szepcze, ale jej głos jest stanowczy. Bo czas mija. Życie ucieka. A zbawienie to dar, który trzeba przyjąć. Wie, że bez nawrócenia modlitwa stanie się formalnością. A bez modlitwy nawrócenie się nie utrzyma. Oba idą razem. Jak skrzydła, które unoszą nas ku Bogu. Ale po co to wszystko? Dla pokoju w was, w waszych rodzinach i na całym świecie. Pokój to największe pragnienie ludzkiego serca. I jednocześnie największy brak w tak wielu duszach. Maryja przychodzi jako królowa pokoju, nie tylko by nas pocieszyć, ale by uczynić nas narzędziami pokoju. Pokój w tobie. Tak, od tego się zaczyna. Zanim przyjdzie gdzie indziej, pokój musi zapanować w tobie. Jeśli nie masz pokoju, nie przekażesz go innym. Jeśli żyjesz w lęku, nie wniesiesz ukojenia. Jak go zdobyć? Maryja odpowiada. Dzieci, nie zapominajcie, że prawdziwy pokój pochodzi tylko z modlitwy, od Boga, który jest waszym pokojem. To nie technika, nie przepis, nie ludzki wysiłek. To dar.
Pokój to nie brak problemów. To obecność Boga pośród problemów. To spokój, który przychodzi mimo burzy. Zaufanie, które trwa mimo lęku. Cisza serca, która przezwycięża hałas świata. I jeszcze coś. Bóg jest waszym pokojem. Ile razy szukamy pokoju w złych miejscach? W pieniądzach, w władzy, w ludziach, w przyjemnościach, w rozproszeniach. Ale wszystko to przemija. Jest kruche. Zawodzi. Prawdziwy pokój pochodzi od Boga. Bo On sam jest pokojem. Maryja nie wskazuje idei. Wskazuje osobę, Jezusa. Tylko w Nim dusza odnajduje spokój. Tylko w Nim wina zostaje zmazana. Tylko w Nim serce się odnawia. I nie mówi tylko o pokoju wewnętrznym. Pragnie także pokoju w rodzinach. Rodzinach poranionych, podzielonych, zranionych, domach bez rozmowy, bez przebaczenia, bez modlitwy. Wie, że wróg zaczyna od niszczenia domu. Bo tam rodzi się wiara. Tam powinno kwitnąć prawdziwe życie. Dlatego jej wezwanie do modlitwy i nawrócenia jest także wezwaniem do rodzin. Módlcie się razem. Przebaczajcie sobie. Zacznijcie od nowa. Żyjcie z Bogiem. A pokój na świecie? Tak, o tym również marzy. Ale Maryja jest mądra. Wie, że nie będzie pokoju na świecie. Bez pokoju w sercach, bez pokoju w domach, bez dusz nawróconych. Jej propozycja jest jasna. Zacznij od siebie. Od wnętrza. Od swojego domu. A ten pokój, kropla po kropli. Modlitwa po modlitwie, serce po sercu, rozprzestrzeni się. Ilu dziś żyje zmęczonych, wypalonych, z lękiem, z gniewem, z pustką. A Maryja przychodzi, jak zawsze. Z pokorą, z blaskiem, z prawdą. I mówi raz jeszcze. Dzieci, módlcie się. Nawróćcie się. Bóg was kocha. I zostałam posłana z miłości do was. Jaką miłością? Miłością, która nie rezygnuje. Miłością, która czeka. Miłością, która wstawia się dniem i nocą. Miłością, która szepcze, ale zmienia wszystko. Dziś ta miłość dociera do ciebie.
To orędzie jest dla Ciebie. Tak, dla Ciebie. Nieważne, gdzie jesteś. Nieważne, w jakim stanie. Maryja pragnie Ci przypomnieć. Nie jesteś sam. Jesteś kochany. Jesteś powołany. Możesz zacząć od nowa. Módl się. Nawróć się. Otwórz serce. Pozwól, by Bóg był Twoim pokojem. A wtedy zobaczysz. Życie się zmieni. Serce znajdzie spokój. Relacje zostaną uzdrowione. Nadzieja zakwitnie. Bo kiedy Bóg króluje, króluje pokój. A kiedy Maryja prowadzi, niebo zbliża się do ziemi.